Witam, dziś jestem na naszym placu tutaj w Kehl i przyprowadziłem tamtą, tutaj tą naczepę i ta naczepa, miałem załadowane zwroty i puste palety i dyspozytor dał mi zadanie, że mam tamtą rozładować i na tą załadować wszystko, bo ta już była też do połowy załadowana. Także tutaj mam wszystkie leerpalety i ten retouren, tak zwane zwroty. No i teraz tą naczepę odpinam. Tamtą moją z powrotem zapinam pustą i jadę do Krefeld się ładować. Zadzwoniłem do dyspozytora, zameldowałem się, no i dostałem zlecenie. No i teraz stąd jadę do Krefeld się załadować. Jak się załaduję, znowu do dyspozytora zadzwonię i mi powie, co mam dalej robić. Czy przyjadę tu z powrotem zostawić naczepę i kolejną ładować, czy pojadę dalej. Wszystko się dowiem, także pozdrawiam i będę na bieżąco mówić, co robię dalej. Chciałem jeszcze powiedzieć, że wszystkie polecenia, wszystko jest po niemiecku normalnie, dlatego po angielsku się człowiek nie dogada z dyspozytorem i po rosyjsku też się nie dogada, bo tylko po niemiecku. I teraz bardzo często na Transixa dostajemy informacje, ale mamy dużo takich stałych miejsc i wtedy już dyspozytor na Transixa nie wysyła, tylko dzwoni i mówi. Na przykład mi powiedział: Ruben, bitte deine Auflieger Abladung und die andere Auflieger Ladung. No i powiedział mi numer naczepy. Numery zawsze tutaj są z przodu. O, widzicie, to jest numer naczepy, numer naczepy. No i mi mówi, z tym, że dyspozytor już wie, że mi się kiełbasi, jak mi mówi typowo po niemiecku i mi mówi po kolei, jak jest na przykład tutaj to jest 2, 0, 3, 8. Ja szybko sobie na kartce zapiszę. No i tak to jest. No i jak wykonałem zadanie, zadzwoniłem i on znowu mówi: Ruben, absitzen und sitzen deine alte Auflieger i fahren nach Krefeld. No i to są takie drobiazgi, no ale trzeba umieć, no ludzie. Ja tam nie jestem żadnym wirtuozem w języku, słabo mi to idzie, ale jeżeli chodzi o język transportowy, jakoś se radzę. No i oczywiście wszyscy, którzy mieszkacie 300 kilometrów od Osnabrück, zapraszam, firma potrzebuje kierowców. Potrzebuje kierowców, bo normalnie u nas się zrobił kryzys. Odeszli staruszki, kolejni są w drodze, którzy odejdą i szef i firma potrzebuje kierowców. Jeżeli wam się podoba moja robota, wozić farbę, no to zapraszam.
Tutaj z tego naszego placu w Kehl, jak się wyjeżdża, to tutaj obok zaraz jest ta wielka fabryka Forda. I tutaj naprzeciwko to wszystko jest fabryka Forda, tutaj mnóstwo ludzi pracuje. A tam dalej potem jest ten potężny plac, co są ładowane auta na pociągi czy na ciężarowe auta i rozwożone. Chciałem wam powiedzieć, moi kochani widzowie, szczególnie ci, którzy chcą ten zawód wykonywać. To chcę wam opowiedzieć prawdziwą historię, jaka w mojej firmie się zdarzyła. Otóż w mojej firmie jest taki kierowca, strasznie taki jest bardzo pyskaty, taki no niezbyt przyjemny gościuwa. Ciągle z nim są problemy. I słuchajcie, wiecie, co on zrobił? W Münster my zabieramy zawsze naczepę po pauzie, bo naczepy są zostawiane pod rampami i jedziemy gdzieś sobie na parking samym ciągnikiem pauzować. No i potem najczęściej w nocy albo tam nad ranem, zależy, gdzie jaka jest trasa, podjeżdżamy pod rampę, dostajemy informację na Transixa, czyli tutaj na to urządzonko. Przychodzi wiadomość i pisze, jaki numer naczepy, no i gdzie jedziemy. No i kolega tak zrobił, przyjechał i co? Bardzo często jest tak, że naczepy stoją pod rampami, nie? No to jak się spod rampy odjedzie, no to trzeba z tyłu drzwi zamknąć, dokumenty tam już leżą przygotowane, wziąć dokumenty. Ale czasami zdarza się tak, że naczepa jest spod rampy zabrano i postawiono w rajce na placu. No i ten, i wyobraźcie sobie, że u nas taki jeden kierowca zapiął naczepę, nawet nie otworzył z tyłu klap, nie zobaczył, czy są dokumenty, czy nie ma, bo czasami się zdarzają sytuacje, że naczepa jest załadowana, a dokumentów nie ma i wtedy trzeba zadzwonić na guzik, na dzwoneczek i poinformować obsługę i albo dadzą, albo jeżeli rzeczywiście dokumenty zaginą, no to wtedy oni mówią, że nie ma, że zawieźć to do celu i potem normalnie dyspozytor to tam załatwia, że to wszystko jest faksem ułatwione. I ten kierowca, wyobraźcie sobie, zapiął naczepę i pierwsze miejsce rozładunku miał w Heidelbergu, a z Münster do Heidelbergu jest około 400 kilometrów normalnie. Przyjechał do Heidelbergu normalnie pod rampę, wychodzi z auta, otwiera klapy, patrzy, a naczepa jest pusto.
Wszyscy koledzy we firmie się go pytają, to ty, kurczę, nie czułeś? Przecież autostradą 45, jak się jedzie na Frankfurt, tutaj do piątki, do autostrady, to są górki. I nawet jak jest lekki ładunek, no ale się to czuje. A przecież jak jest pusta naczepa, to przecież auto idzie pełną parą, normalnie górka, nie górka. Mówi, no czuł, że tak lekko, ale mówi, myślał, że coś lekkiego. 400 przeszło kilometrów zrobić na pusto z naczepą, nie zobaczyć ten. Zdarzają się sytuacje takie i to uczulam każdego, który przyjdzie do naszej firmy, że trzeba patrzeć, bo czasami człowiek podjeżdża pod rampę i spod rampy zabiera naczepę, a ona stoi pusto. No i wtedy trzeba normalnie znowu dzwonić tam do tej obsługi i się pytać, że się jedzie w te i w te miejsce i czy ta naczepa jest gotowa, czy dopiero będzie ładowana. No czasami takie różne niespodzianki wyskakują. O, tu jest ten słynny most, który kosztuje 280 czy 270 euro. Proszę bardzo, te dwa prawe pasy nie wolno jechać. Środkowym pasem logicznie można by jechać. Nie mogę do dzisiaj tego zrozumieć, dlaczego środkowym pasem nie można jechać. I potem z tego pasa, co teraz obecnie jadę, jest konfliktowy zjazd całkowicie w prawo, bo z prawej strony się włączałem do ruchu. Ciężarowe to jeszcze jest w porządku, ale osobówki to nie patrzą na to, że ja mam kierunek włączony, pchają się, także trzeba tutaj patrzeć w lusterka. O, teraz na szczęście nikogo nie ma, także o, mogę spokojnie ten niebezpieczny manewr zrobić. No i potem tutaj odbijam na autostradę numer 1 i jadę do 57. Zawsze tak jeżdżę, obojętnie w jaką stronę bym nie jechał, to jadę tędy ze względu na to, że jedynka w stronę Leverkusen jest zamknięto. No, także chciałem wam, kochani widzowie, szczególnie przyszli kierowcy, powiedzieć, że kierowcą to trzeba się urodzić. To trzeba nam mieć we krwi, to trzeba kochać, trzeba się interesować autem, naczepą. Dziennie ciągamy inną naczepę. I mam też takiego, nie wszyscy, ale dużo jest takich kierowców, którzy normalnie olewają wszystko, a bo ino objechać dniówkę i niczym się nie martwią. Ja mam takie coś w zwyczaju, że nieważne, ile razy na dzień bym naczepę zmieniał, jeżeli w naczepie widzę, że jest coś uszkodzone, robię zdjęcie, wysyłam dyspozytorowi, informuję go, żeby przy najbliższej okazji zaplanował, żeby naczepa poszła na warsztat. Jeżeli jest żarówka spalona, no to biorę i wymieniam tą żarówkę. Chyba że wymienię, a dalej nie świeci, no to wtedy znowu informuję, że nie świeci, bo widocznie jakiś kabelek gdzieś jest przerwany. Także na bieżąco informuję, ile bym tych naczep Na dzień nie zmieniał, to po prostu wszystkim się interesuje. No to jest, ja lubię tą robotę i załadunki, rozładunki, no ludzie kochani, raz jest gorąco, raz jest zimno, także chciałem was uczulić, żeby po prostu o tym wszystkim pomyśleć, czy dacie radę w tym zawodzie, czy będzie wam to sprawiało frajdę, czy tylko patrzycie na dobre pieniądze, na nic więcej, bo jak na pieniądze, zadowoleni nie będziecie. A jeżeli będziecie patrzeć na ten zawód jako na coś, co będzie sprawiało radość, to mimo tych ciężkich różnych doświadczeń, przygód, po prostu no jest to fajny zawód. No, teraz doszło do nas do firmy znowu nowi kierowcy. No i ten, i chcę wam powiedzieć, że już we firmie zostałem <laughs> ogłoszony, że każdy nowy Polak, który przyjdzie, to będzie mieć przyjemność ze mną szkolenie przejść normalnie. No teraz ostatni kierowca, tylko 3 dni wystarczyło mu, żebym go przeszkolił. Powiedziałem, podałem mu adresy, które nie ma w dokumentach, a pod które jeździmy. Wytłumaczyłem i radzi sobie świetnie. Już nim go widzieliście chyba na jednym z moich filmików. Także normalnie ten, kto jest zainteresowany, zapraszam na rozmowę do szefuncia. Robótka czeka.
No, jestem w Krefeld i ładuję taki papier na rolkach do Hamburga, a potem takie coś ładuję na takich metalowych boksach normalnie. Także tu mi przywozi sztaplarkowy,
podaje mi, a do środka ja ładuję. Taka fajna robótka.
Także dziękuję serdecznie i pozdrawiam was wszystkich, moi kochani widzowie, i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się na to wam odpowiedzieć.